Cześć wszystkim, z tej strony Maria i witam się z Wami po raz pierwszy i ostatni w tym gorącym okresie wakacyjnym. Słuchajcie, to jest okres gorący nie tylko ze względu na temperatury, jakie widzimy na termometrach, ale również i ze względu na zmiany, jakie wprowadza oświata do podstawy programowej. No, my z Klaudią sukcesywnie pracujemy nad kursem maturalnym dla Was, ale ministerstwo, możemy powiedzieć, rzuca nam kłody pod nogi. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Wami temat dotyczący kultury grecko-rzymskiej, tej starożytnej. No, ja bardzo często dostaję pytanie dotyczące tego, dlaczego my w ogóle zajmujemy się w szkole antykiem, tak? No, skoro to jest przedmiot język polski, no to powinniśmy skupiać się właśnie na polszczyźnie. No, a wiadomo, że w antyku państwowość polska nie istniała. Ale no myślę, że to pytanie jest sensowne jak najbardziej. Tylko musimy pamiętać, że język polski jako przedmiot to nie jest tylko i wyłącznie nauka o języku. Powiedziałabym, że wręcz przeciwnie. No, w tym polskim systemie szkolnictwa my tak naprawdę skupiamy się przede wszystkim na wiedzy o literaturze. A ta wiedza o literaturze, no ona musi mieć jakieś solidne podstawy. A wiadomo, że tymi solidnymi podstawami są podstawy kultury europejskiej. Nasza kultura europejska wyrasta bowiem z takich dwóch najważniejszych źródeł. Tym pierwszym źródłem jest właśnie antyk grecko-rzymski, a drugim jest antyk judeo-chrześcijański, o którym opowiem Wam w późniejszych materiałach. No i słuchajcie, można byłoby wiele mówić na temat wpływów tej kultury antycznej, rzymskiej i greckiej na tak naprawdę nawet nasz dzisiejszy świat. No, można pomyśleć na przykład o wpływach prawa rzymskiego. Można tutaj pomyśleć o filozofach greckich, którzy naprawdę zostawili wielką spuściznę po sobie. No i przyczynili się do tego, że tak naprawdę ta nauka, filozofia jako nauka rozwijała się przez kolejne stulecia. Można byłoby tu wspomnieć na przykład o wpływach architektonicznych albo o wpływach, jakie miały tak naprawdę greckie różne rzeźby albo i malarstwo. Ale to, na czym chciałabym się skupić dzisiaj, to są tylko i wyłącznie te wpływy mitologiczne, bo myślę, że tak naprawdę najłatwiej odnaleźć je w literaturze, no i w naszym języku. Słuchajcie, chciałabym rozpocząć od czegoś takiego jak archetyp. Myślę, że w większości z nas znane jest to pojęcie archetypu, ale na wszelki wypadek jeszcze raz zaznaczę. Archetyp to jest pewien taki pierwotny wzorzec postępowania. To jest taki prawzór, możemy powiedzieć. No i słuchajcie, kiedy myślimy właśnie o takiej postaci, która kojarzona jest przede wszystkim z niezwykłą rozwagą, z takim, możemy powiedzieć, spokojem, no to kto nam się kojarzy? No mi od razu przychodzi na myśl Dedal.
Ten konstruktor, wynalazca i architekt, który bardzo chciał dotrzeć do swojej ojczyzny, ale niestety miał zadanie utrudnione, ponieważ król nie chciał go wypuścić. No, Dedal skonstruował skrzydła, na których stwierdzi, że poleci wraz ze swoim synem. No i Dedal ostrzegał Ikara, ażeby ten nie leciał zbyt wysoko, bo jeżeli będzie leciał za wysoko, to wosk może się roztopić. No i po prostu te skrzydła ulegną degradacji, ale mówił mu również, żeby Dedal nie leciał zbyt nisko, bo wtedy skrzydła mogą nasiąknąć, te pióra mogą po prostu stać się zbyt ciężkie, no i można wpaść do wody. Dedal jest właśnie tym człowiekiem, który zadbał praktycznie o wszystko. Wymyślił sposób, w jaki może dotrzeć do swojej ojczyzny, opracował plan ucieczki, no i również poinstruował swojego syna, ażeby ten mógł również dotrzeć z nim na miejsce. Tutaj tak naprawdę skontrastowany jest Dedal ze swoim synem, z Ikarem, bo Ikar był postacią uważaną za postać negatywną w starożytnej Grecji. To był człowiek po prostu nierozważny, w przeciwieństwie właśnie do tego ideału, jakim był Dedal. Ikar w pewien sposób został przekształcony kulturowo. To działo się tak naprawdę na przestrzeni lat, ale myślę, że dzisiaj w naszej kulturze Ikar postrzegany jest raczej jako osoba, która być może chciała zaznać wolności, albo jako taki buntownik. Co prawda w tym tekście źródłowym nie ma żadnej mowy właśnie o chęci zbuntowania się ani bycia wolnym, ale my dzisiaj tak właśnie patrzymy na tego Ikara, jako ktoś, kto chciał przekraczać jakieś granice, bo dla nas to stało się po prostu ważniejsze niż przestrzeganie sztywnych reguł. No ale słuchajcie, kiedy jesteśmy właśnie już przy buncie, no to bunt, buntownik, ktoś, kto buntuje się w takiej słusznej sprawie, Prometeusz, mówimy nawet o buncie prometejskim, tak, to już jest związek frazeologiczny. No ale w każdym razie, dlaczego ten Prometeusz w ogóle się zbuntował? Ano zbuntował się dlatego, że człowiek, którego stworzył na podobieństwo bogów, no, był tak naprawdę do Boga podobny tylko i wyłącznie z kształtu. Jeżeli chodzi o jego umiejętności, no to człowiek był bardzo słaby. Człowiek nie potrafił polować, nie miał żadnych jakichś takich umiejętności manualnych. I Prometeusz postanowił to zmienić. Zakradł się więc do spichlerza ognia niebieskiego i wykradł płomień, a następnie zaniósł go na ziemię i nauczył człowieka posługiwania się ogniem. Zeus nie był zbyt zadowolony z tego, co się stało, no i skazał po prostu Prometeusza na dosyć surową karę. Prometeusz został przywiązany do gór Kaukazu i jego wątroba miała być wydziobywana przez orła, a dodatkowo ta wątroba cały czas się regenerowała, więc jest to niezwykle ciężka, brutalna kara, możemy powiedzieć.
Jeżeli chodzi o karę, no to myślę, że warto tutaj też pokazać Wam archetyp takiej bezowocnej pracy. No kiedy mówię właśnie o tej bezowocnej pracy, to myślę, że już macie z tyłu głowy Syzyfa. Syzyf skazany został również przez Boga olimpijskiego. Po to jego kara polegała na tym, że musiał po prostu wtaczać kamień na samą górę, tak? Ale za każdym razem, kiedy no już miał wtoczyć ten kamień do celu, no to ten kamień na niego spadał. I jest to po prostu symbol pracy bezowocnej. No i ostatni z archetypów, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to jest archetyp narcyza. No, narcyz to jest osoba, która jest niezwykle skupiona na sobie i tak naprawdę tego narcyza możemy odnaleźć nie tylko w archetypach, ale również no, mamy tutaj termin, możemy powiedzieć, psychologiczny, tak? No, mamy osobowość narcystyczną. Więc widzicie, że to nie tylko literatura, ale również i nauka czerpie garściami z tej mitologii greckiej. Również i w języku możemy właśnie odnaleźć różne związki frazeologiczne. Słuchajcie, moi drodzy, no ile razy zdarzyło Wam się tak, <laughs> mi w dzieciństwie kilka razy, że chciałam pobrać jakiś plik, tak? No i razem z tym plikiem pożądanym przeze mnie pobierałam również takie oprogramowanie, no, które niekoniecznie miało działanie przeze mnie pożądane. Pobierałam przez przypadek Trojana. Ten Trojan swoją nazwę bierze od konia trojańskiego, tak? Czyli od podarunku, który przynosi jakąś katastrofę, a ten koń trojański osadzony jest w micie o wojnie trojańskiej. Czasami, kiedy na naszej drodze życiowej pojawiają się jakieś pasma niepowodzeń, kiedy jedna rzecz za drugą po prostu nam nie wychodzi, to możemy powiedzieć, czy ja otworzyłam jakąś puszkę Pandory? Pandora, również związana właśnie z Prometeuszem, no ona została stworzona po to, ażeby na świat przynieść wszystkie smutki, bóle, jakieś po prostu niepowodzenia. I ona miała te smutki ukryte w beczce bądź w puszce, w zależności od wersji mitu. Kiedy je otworzyła, no to na świat wyleciały wszelkie, no niezbyt, że tak powiem, pożądane wartości. Więc tak, no możemy powiedzieć, że jakaś puszka Pandory została otworzona, kiedy po prostu na naszej drodze mamy do czynienia z nieprzyjemnymi sytuacjami. No i kiedy byłam młoda, to również przypomniało mi się, że na przykład kiedy nie chciało mi się sprzątać w pokoju i no, powiedzmy zalegałam już od kilku tygodni z moimi <laughs> obowiązkami, no to mama wpadała do mojego pokoju i mówiła mi: Cóż to jest za stajnia Augiasza, tak? Ta stajnia Augiasza z kolei z mitu o Heraklesie. Herakles musiał po prostu oczyścić tą stajnię Augiasza jako jedną z 12 prac Heraklesa. Więc no, widzimy, że jeżeli chodzi o nasz język, to ta frazeologia jest niezwykle mocno rozbudowana. Ja mogłabym tu Wam pokazać jeszcze więcej przykładów, ale myślę, że doskonale wiecie, o co mi chodzi. Bardziej teraz naukowo, myślę, że jeżeli patrzycie się na gwiazdy, no to możecie zaobserwować również i gwiazdozbiory. Moi drodzy, czasami nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że wiele tych gwiazdozbiorów zostało nazwanych po postaciach mitologicznych. No mamy na przykład Centaura, Herkulesa, Pegaza, Oriona czy Andromedę. I z Andromedą związana jest dosyć ciekawa historia, bo według mitologii greckiej to była etiopska księżniczka, która została wskazana przez wyrocznię na ofiarę. To miała być ofiara, która miała przynieść ludowi ratunek od wielkiego potwora. No i ta Andromeda została przykuta do skały, miała właśnie zostać porwana przez tego potwora, ale na szczęście zjawił się pewien heros. Ten heros nazywał się Perseusz. No i Perseusz znany był przede wszystkim z tym, że on zabił Gorgony, czyli no te trzy siostry. Najbardziej znaną z nich była Meduza. No i nie będę się tutaj wgłębiać w historię Andromedy, ale po prostu ona po śmierci została przeniesiona w gwiazdozbiór i do dzisiaj możemy ją podziwiać. Z tymi gorgonami związana jest jeszcze również postać Pegaza. No, myślę, że niewiele z nas wie, że Pegaz to jest koń, który, no, znaczy wszyscy wiemy, że to jest skrzydlaty koń, ale niekoniecznie wiemy, że powstał on właśnie z krwi jednej z gorgon, czyli Meduzy. Meduza została zabita właśnie przez tego Perseusza. No słuchajcie, Pegaz miał różne przygody w swoim życiu, ale tak się zdarzyło, że on doleciał na szczyt Olimpu. I Pegaz został tak naprawdę przywitany przez Zeusa. Zeus stwierdził, no dobra, jak już przyleciałeś, Pegazie, to możesz zostać u mnie, zostaniesz w mojej stajni. Ale Zeus nie był świadomy tego, że ten Pegaz będzie naprawdę takim świetnym zwierzęciem. To było zwierzę posłuszne, przydatne, no ale miało jedną zasadniczą wadę, było śmiertelne. No i po prostu kiedy ten Pegaz umarł, no to został nagrodzony swoją własną konstelacją. I dlatego możemy podziwiać konstelację Pegaz. Również i planety mają nazwy, które pochodzą od bogów mitologicznych. No, na przykład weźmy taką planetę Wenus. Wenus, czyli ta bogini piękna. To była bogini również i miłości. To była najjaśniejsza z boginek. No i nic dziwnego, że i również najjaśniejsza z planet została nazwana Wenus.
Inna planeta, która dostała swoją nazwę od boga rzymskiego, to jest Merkury. Słuchajcie, Merkury to jest rzymski odpowiednik boga greckiego Aresa, czyli tego boga wojny. Wojna kojarzy nam się właśnie z czymś niezwykle brutalnym, często krwawym, a jeżeli krew, no to i czerwona barwa. A Merkury jaki jest? Czerwony. Więc właśnie dlatego Merkury dostał taką nazwę. No i moi drodzy, widzimy, że właśnie te inspiracje językowe są widoczne w związkach frazeologicznych, właśnie w różnych nazwach, ale to, co nas z perspektywy filologów najbardziej interesuje, to są te perspektywy literackie. Chciałabym, żebyśmy odwołali się do kilku takich, myślę, najbardziej popularnych nawiązań w literaturze polskiej do mitologii greckiej. I tutaj chciałabym zacząć od utworu renesansowego. No moi drodzy, pewnie kojarzycie, że renesans to jest właśnie taka epoka, w której ciągnięto bardzo dużo inspiracji z antyku. No i takim, myślę, że najbardziej znanym polskim twórcą renesansowym był Jan Kochanowski. No i Jan Kochanowski napisał Odprawę posłów greckich. To jest taki utwór, który tak naprawdę wykorzystuje zabieg, który możemy nazwać taką maską historyczną. Słuchajcie, tutaj poeta posługuje się historią o posłach, którzy zostali wysłani do Troi, o posłach greckich. I on tutaj mówi tak naprawdę o sytuacji politycznej w Polsce, więc no, nie mówi wprost, ale tak naprawdę wszyscy doskonale wyczuwają tą aluzję. To były czasy, kiedy no, już mieliśmy tak naprawdę początki problemów z demokracją. No, to wszystko tak naprawdę będzie się rozwijało aż do wieku XVIII, kiedy Polska ostatecznie zniknie z mapy. No ale nie tylko twórcy renesansowi odnosili się do tych mitologicznych inspiracji, również romantyzm, no epoka, która myślę, że kojarzy się właśnie raczej z odwołaniami do innych epok, no przede wszystkim do średniowiecza. No ale tutaj na przykład jeżeli chodzi o Pana Tadeusza, no to Soplicowo zostało stworzone właśnie na wzór Arkadii, czyli tej krainy wiecznej szczęśliwości. No w późniejszych epokach również te odwołania były dosyć popularne. No tutaj myślę, że warto wymienić chociażby twórczość Wyspiańskiego, na przykład jego Akropolis, albo twórczość skamandrytów. Słuchajcie, no właśnie skamandryci, sama nazwa która nawiązuje do tej rzeki mitologicznej, ale również i nawiązuje do Akropolis Wyspiańskiego. No, Skamandryci, oni również tworzyli w takiej poetyce, możemy powiedzieć, typowo klasycystycznej. Więc no, również i to jest tak nawiązanie do tego, co pozostawili po sobie ci starożytni Grecy i Rzymianie. W późniejszych epokach, no w ogóle cała epoka, jaką jest wiek XX, mieliśmy wiele odwołań do mitologii w literaturze. No myślę, że tutaj jeszcze warto na przykład wspomnieć o Herbercie i jego Nikę, która się nie waha. Również i w muzyce możemy zauważyć różne odwołania do mitologicznych wątków. Tutaj na myśl przychodzi mi na przykład piosenka zespołu polskiego Myslovitz. Być może kojarzycie Papierowe skrzydła. Tutaj mamy odwołanie właśnie do tego Ikara i to jest Ikar właśnie już ten przekształcony. To jest Ikar, który szuka wolności. Mam nadzieję, że w dzisiejszym podcaście pokazałam Wam, że ta kultura polska osadzona jest głęboko w kulturze europejskiej. I stąd właśnie wynika potrzeba omawiania przede wszystkim mitologii greckiej. Bez mitologii greckiej bardzo często nie zrozumiemy niektórych kontekstów literackich, a konteksty literackie są kluczowe przy interpretacji każdego utworu literackiego. Dziękuję za wszystko. Mam nadzieję, że słyszymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.